Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Wybierając się do sklepu na spożywcze zakupy, poza informacjami o najlepszych promocjach w ulubionych sklepach Polaków, warto się też uzbroić w wiedzę, która może mieć istotny wpływ na nasze wybory. A czasem jest nawet kluczowa, jeżeli planujemy przygotować jakąś konkretną potrawę, do której wymagane są składniki często mylone. Jednym z takich produktów spożywczych jest boczek, który zamiennie nazywany jest czasem bekonem, a niesłusznie. Te dwa niezwykle smaczne i podobne do siebie kawałki mięsa różnią się dosyć istotnie i warto wiedzieć to na przykład przygotowując jajka na bekonie czy skwarki do pierogów. Boczek, jak wygląda, każdy chyba wie. Kawałek wieprzowiny wytwarzany z bocznej części mięsa, solony i wędzony. Ma zazwyczaj duży fragment tłuszczu, który to tłuszcz genialnie się roztapia pod wpływem temperatury, dodając potrawom charakterystycznego smaku. Gdy jednak chcemy przygotować jedno z najpopularniejszych dań w krajach anglosaskich, kanapkę o zupełnie nic nie mówiącej nazwie BLT, powinniśmy zwrócić uwagę, że używamy do niej chudej wersji boczku, który zwany jest właśnie bekonem. Ma mniej tłuszczu i sporo mięsa, które smażone robi się wyjątkowo kruche i apetyczne. Wspomniany skrót BLT pochodzi od włoskich słów bacon, lettuce i tomato, które oznaczają właśnie bekon, sałatę i pomidor. Często pojawia się w niej jeszcze jajko, ale to już jest zależne od preferencji kulinarnych. Gdy planujemy przyrządzić genialne moim zdaniem danie spaghetti carbonara, to najlepiej jest użyć pancetty, która chociaż wytwarzana jest z tego samego rodzaju mięsa co boczek czy bekon, to jej proces wyrobu jest zdecydowanie bardziej skomplikowany. Między innymi z powodu dojrzewania, któremu poddawane są kawałki pancetty. Mięso zawinięte w specyficzny cylindryczny kształt oczekuje tak na swojego miłośnika kulinariów. Pancetta jest dosyć chuda i przy obróbce cieplnej pozostaje delikatna. Nie robi się tak krucha jak jej odpowiednicy. Gdy ktoś jest bardziej ambitny, to do wspomnianej carbonary może użyć guanciale, które nie jest już odmianą mięsa bocznego, ale wytwarzany jest z wieprzowych policzków.
Dosyć trudno ją u nas kupić, ale gdy się trafi w sklepie, na pewno warto ją wrzucić do koszyka. Pamiętając jednakże, że do spaghetti carbonara nie używa się śmietany, jak to często jest robione. Podsmażoną wędlinę miesza się z makaronem i zalewa sosem z żółtek, które, co ważne, nie mogą się ściąć. To bardzo ważny i stosunkowo trudny element przygotowania tej potrawy. Chodzi o to, że sos ma pozostać sosem, a nie stać się jajecznicą. Po takim zabiegu potrawę należy posypać startym serem parmigiano reggiano i pieprzem. Ot i cała filozofia. A teraz zapraszam do wybrania się do sklepu i zaopatrzenia się w boczek, bekon czy co tam kto lubi. A podczas zakupów, kto wie, może się spotkamy. Do zobaczenia zatem i miłego dnia.